Witam wszystkich bardzo serdecznie. Mam dla was dzisiaj bardzo ważną informację. Mój kanał ostatnimi czasy jest skierowany głównie w stronę gry World of Tanks. Znacie mnie, wiecie, jaki jestem, ale znacie też wiele faktów o mnie, które są najzwyklejszym w świecie kłamstwem. Tym kłamstwem jest to, że niby mam dziewczynę i 3,5 letnią córkę. Jest to perfidnym kłamstwem, nieprawdą i praktycznie wszystkie słowa, które mógłbym użyć, to użyję dosłownie tutaj w tym tłumaczeniu tego, że to jest po prostu nieprawda. Zaraz wielu z was się spyta, dlaczego? Wiele jest powodów. Między innymi chęć spokoju, brak tematów, które można byłoby poruszyć i po części chęć wywyższenia się. Głupie to było. Nawet bardzo głupie. Jestem dorosłym człowiekiem i do kłamstwa jestem w stanie się przyznać. Jak się ma sprawa na forum World of Tanks? Próbowałem w wielu topikach, między innymi dyskusja o CW zwróci na siebie uwagę. Zakładałem swego czasu mnóstwo absolutnie durnych i abstrakcyjnie beznadziejnych tematów, które praktycznie nie miały żadnego pokrycia z tym, co miałem w głowie, bo to wszystko, o co się pytałem, wiedziałem, ale specjalnie te tematy zakładałem, żeby zwrócić na siebie uwagę i najnormalniej w świecie ludzi na tym forum potrolować. Co zamierzam z tym faktem zrobić? Cóż, słów i czynów nie cofnę. Jedyne, co jestem w stanie zrobić, to przeprosić z całego serducha wszystkich, którzy stali się ofiarą tego kłamstwa. Lecz słowa, to się już nie powtórzy, nie rozwiążą problemu. Kłamstwo wyjdzie na jaw, a mi kamień z serca spadnie. Kto mnie przestanie lubić z tego powodu? Cóż, sam sobie jestem winien. Pozdrawiam serdecznie i pamiętajcie, kłamstwo ma krótkie nogi.